Dziewczyny, ja dzisiaj byłam na zabiegu cryolift i chcę Wam pokazać taki jest drobny taki rezultat tego, że twarz przede wszystkim jest bardziej promienna. Jak widzicie, on tak błyszczy jeszcze teraz po tych wszystkich no, kremach, tak, preparatach, które ona naniosła mi na twarz. To jest coś takiego, że bardzo chłodnym takim jakimś preparatem ona takie robi jakieś takie ruchy po twarzy. Powiem Wam, że troszkę tutaj moje zmarszczki na łbie stały się, mam nadzieję, że dobrze widać, troszkę mniej głębokie. On tak, wiecie, spłyca troszkę zmarszczki, no bo widzicie, ja mam tutaj dużo, <laughs> jak tak zrobię, znowu się pojawiają. W sensie ja mam tutaj dość takie początkujące już zmarszczki, więc to troszkę spłyca. Powiem Wam, że mam takie wrażenie, że jestem może o pół roku młodsza. Tak, <laughs> takie mam wrażenie, no. Ale nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak tutaj jest. Mi się wydaje, że jakieś dodatkowe mi tutaj pryszcze się pojawiły po tej, czy to po tym zabiegu, po tym cryolifcie, czy... W każdym bądź razie ten cryolift jest bardzo dobry taki zabieg, jeszcze widziałam, tak go nazywają, zabieg przed jakimiś imprezami, żeby, wiecie, tak dodać takiego blasku dla skóry, coś nieinwazyjnego, więc jako taki pierwszy wstępny krok do tych różnych zabiegów, jeśli chcecie, to można to spróbować. Ja robiłam to w Warszawie, 450 zł to kosztowało, ale ja robiłam w takim miejscu, gdzie te wszystkie zabiegi drożej kosztują, bo tam przy dermatologach, przy lekarzach i tak dalej, dlatego zapewne tam jest drożej, więc myślę, że można znaleźć to taniej i myślę, że to jest taki zabieg, który można spokojnie zrobić gdzieś w tańszym miejscu, jak ktoś robi, bo to po prostu trzeba mieć ten aparat, tak, do tego cryoliftu. I zanim ona zaczęła mi robić to, to też zrobiła taki peeling i ja prosiłam ją zrobić delikatny peeling, żeby mi żadnej alergii nie było, bo raz ja robiłam jakiś zabieg, nie wiem, co to było, ale ja miałam po prostu alergię po tym, więc, ale tam nie były kwasy, nic, a teraz ona zrobiła coś z takimi kwasami przed tym zabiegiem, no i później już ten, to jest jakiś specjalny preparat na cryolift, tak się nazywa, że coś takiego nawilżającego i to teraz troszkę jest taka klejąca się ta cera, więc po zabiegu teraz nie myję twarzy, idę tak spać, no i jutro zobaczymy.